Własną działalność gospodarczą prowadzę od ponad 40 lat. Na początku lat 90. potrzebowałem okna do mojej nowej inwestycji. Niestety produkt, który zamówiliśmy, nie spełniał naszych oczekiwań i dlatego już w 1993 roku, to jest 22 lata temu, rozpoczęliśmy własnymi siłami na prymitywnych maszynach małą produkcję. Sam byłem w to bardzo mocno zaangażowany. Praca odbywała się w małych pomieszczeniach, w trudnych warunkach na trzech kondygnacjach budynku przy ulicy Mazurskiej 20. W 1996 roku zakupiliśmy halę przy ulicy Giżyckiej, które wymagały całkowitego remontu. Już rok później, po przeprowadzeniu odpowiednich remontów, przenieśliśmy produkcję do hali o powierzchni 600 m2. W krótkim czasie ta powierzchnia okazała się niewystarczająca, więc halę rozbudowaliśmy o kolejne 200 metrów. Po 3 latach postawiliśmy obok kolejną halę o powierzchni 1000 metrów, a w 2004 roku połączyliśmy halę w jedną, uzyskując ponad 3000 m2 powierzchni. W 2007 roku zrodził się pomysł rozbudowania i powiększenia działalności. Dlatego wydzierżawiliśmy halę w zakładzie karnym w Barczewie 50 km od Mrągowa i rozpoczęliśmy tam produkcję. W 2009 zakupiliśmy dwie hale w Barczewie o powierzchni 4000 m2 i 1700 metrów każda, a rok później przeprowadziliśmy ich remont. Wystarczyło to na krótko, bo dalej chcieliśmy się rozwijać. W 2011 oglądamy wspólnie z synem Adamem tereny przy ulicy Leśna Droga. W 2012, 12 lutego formalnie zakupiliśmy je od miasta Mrągowa. I jeszcze w sierpniu 2012 dokupiliśmy tereny od Agencji Nieruchomości Rolnych. Wszystko to nie było takie proste, bo całe otoczenie nie było do końca przychylne. Zawsze trzeba było wykazać się cierpliwością w oczekiwaniu na kolejne decyzje. Dziś jesteśmy tu i jesteśmy znani jako duża firma rodzinna. Hala, w której się znajdujemy, ma powierzchnię 17 tysięcy metrów kwadratowych, co w połączeniu z zakładem w Barczewie daje 23 tysiące metrów kwadratowych. Osiągnęliśmy to po wielu latach sporym kosztem, uporem i konsekwencją w działaniu. W naszym życiu zawsze na pierwszym miejscu była firma. Sam jestem człowiekiem o skromnych potrzebach własnych, ale dumny jestem z tego, że na hali stoją dzisiaj tylko maszyny, które w naszej branży można porównać do Mercedesów, Bentleyów i Rolls-Royce'ów wśród samochodów. To urządzenia o bardzo wysokim poziomie zaawansowania technicznego i technologicznego, które są w stanie sprostać najwyższym wymaganiom klientów. Nasze wyroby sprzedajemy nie tylko w całym kraju, gdzie mamy stałych odbiorców, ale też na terenie całej Europy. Przez wszystkie lata produkcja wzrosła od 100 okien miesięcznie do 1000 okien, ale dziennie. Lecz nie zamierzamy spocząć na laurach. Wciąż chcemy produkować i sprzedawać jeszcze więcej. Już dziś myślimy o dalszym rozwoju Bo rozwój leży w naszej naturze.